Witam Was, moi drodzy, ciepło i serdecznie w ten zimowy czas. Za oknem jest naprawdę hmm, chłodno. W związku z tym mam nadzieję, że te czytania będą cieplejsze, wniosą właśnie taki radosny, fajny, prawie skowronkowy nastrój i czego sobie i Wam serdecznie życzę. Rozkład na początek będzie dotyczył energii głównej, tego, co może nas w lutym spotkać. Podzielę to na dekady, pierwszą, drugą i trzecią, żeby mieć chociaż większy wgląd właśnie w ten czas. Natomiast czytania dla poszczególnych znaków zodiaku odbędą się według rozkładu, który kiedyś, kiedyś używałam i mam taki duży sentyment właśnie do niego. Piszcie, czy również z Wami on rezonuje, a może chcielibyście na jakąś dziedzinę rzucić Waszego życia większe światło. W komentarzach mi dajcie znać. Natomiast jeżeli ktoś chciałby z Was taki horoskop indywidualny, też proszę, piszcie, piszcie i dzwońcie, a najbardziej właśnie dzwońcie. Jestem dostępna prawie zawsze, tak jak wszyscy, czasami śpię. Ok, a póki co zobaczmy główne energie tego lutego. Ten miesiąc może być miesiącem dość emocjonalnym i chociaż wydawałoby się, że ze względu na ten mróz, który jest naokoło, który ścina wodę, a woda to wiadomo uczucia, w związku z tym te uczucia jakby nie mogą się rozlać, chociażby właśnie przez te atmosferyczne warunki, to tutaj ten miesiąc może nam pokazywać, że te uczucia chcą być zauważane, chcą być przeżyte, chcą, żeby, żebyśmy się nimi zajęli, czy wręcz w nich się hmm, zanurzyli. Pierwsza, pierwsza dekada to będzie właśnie cała pełnia szczęścia, ale, ale raczej słuchajcie w pojedynkę.
Tutaj będziemy doceniać to, w jakich warunkach żyjemy, co jest nam dane, jak sobie to gniazdko uwiliśmy, no i szczęście dotkniemy, szczęście docenimy, docenimy wszystko to, co jest naszym udziałem. W drugiej dekadzie możemy mieć do czynienia z osobą, która będzie miała na nas dość duży wpływ. I to właśnie przez taki delikatny wpływ, taki, który można by powiedzieć z miękką em, perswazją pokaże nam, że ten świat naokoło wcale nie musi mieć takich ostrych barw, lecz wręcz przeciwnie. Tu możemy spotkać się z osobą, która może okazać nam swoje wielkie serce, ale zarazem możemy mieć do czynienia z osobą, która będzie chciała być naszym mentorem, promotorem, osobą, która będzie chciała poprowadzić nas w przyszłość. Może też zdarzyć się, że właśnie sztuka, kreatywność czy też <clears throat> nauka będą w tej drugiej dekadzie niezwykle ważne. Będzie nam się chciało tworzyć, będzie nam się chciało właśnie to, co mówi nam serce, wylać na zewnątrz. Będziemy chcieli wręcz, aby poczuć, poczuć naokoło ten fantastyczny, związany z tymi wysokowibra-, wis-, z wysokowibracyjnymi uczuciami, emocje, atmosferę i takie flow poczuć wokół siebie. Trzecia dekada może należeć do um, osób, które mogą wyrażać poglądy na, na to, co dotychczas udało nam się, czy to wykreować, czy też zrobić, a może sobą przedstawić. To może być osoba prawie urzędowa albo wręcz urzędowa. Możecie tutaj załatwiać pilne sprawy, które wymagają takiej trzeźwego myślenia i takiego zdroworozsądkowego podejścia. Ale też może się zmienić wasze nastawienie, bo to jest trochę tak, jakby w błogości pomysł miał powstać, powstawał, kreował się, a później trzeba na niego spojrzeć właśnie takim um, osądem dość zimnym y, i stwierdzić, czy jeszcze da się to jakoś um, dopracować, wznieść na jakiś wyższy level, czy to się nadaje do opuszczenia, czy wręcz przeciwnie, do powtórki i no cóż, do przerobienia. Tak samo może być z naszym życiem, tak samo może być z relacjami, ale też właśnie ze sprawami, które chcecie popchnąć, popchnąć dalej. Jedno jest pewne, kontaktów międzyludzkich nie będzie Wam brakowało w tym miesiącu, szczególnie jeżeli chodzi o płeć przeciwną. Mówię tak przeciwną, bo pewnie większość to kobiety, które mnie oglądają. Natomiast jeżeli faceci, w takim razie kumpli i osób, które mogą Wam w tym miesiącu towarzyszyć, może być właśnie pod tą, pod tym znakiem mężczyzny trochę więcej niż kobiet. Osób po prostu zainteresowanych, co tam u Was słychać, może być płci męskiej trochę więcej. No i tyle. Uwaga tylko w czasie pierwszej dekady, aby nie popaść w takie mniemanie, że mogę wszystko i tak naprawdę zatopić się w takiej błogości. Ta błogość może wynikać z nadmiaru jedzenia i picia, a zarazem z takiego wielkiego popadania w komfort i w konformizm. No i chyba tyle. Chyba tyle o tym, co może nas głównie spotkać w tym miesiącu. A póki co zapraszam Was teraz na czytania dla poszczególnych znaków zodiaku. Nie tylko tych słonecznych, ascendentalnych, ale również tam, gdzie macie swoje planety osobiste. Link pod filmem w, w rozpisce znajdziecie, w linku znajdziecie um, przekierowanie do strony, gdzie można sprawdzić zgodnie ze swoją datą urodzenia i godziną, jak wygląda wasz wykres horoskopu i gdzie znajdują się właśnie te planety osobiste i jak ten wykres dla Was wygląda. Mam nadzieję, że będzie to pomocne i cóż, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Ok, ale już zaczynajmy dla poszczególnych znaków zodiaku czytanie. Witam Was, drogie strzelce, i od razu miłe w lutym. Cóż to takiego będzie to miłe?
To może być zaskoczenie, że sprawy, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się trudnymi, mogą wydawać się jak wielkie wyzwanie od losu, wy będziecie przez to przechodzić o tak po prostu za pstryknięciem po prostu palców. Ot, biorę to na klatę, idę i mam. To może być zaskoczenie i to może być takie miłe wrażenie, że ten, to, co mogło być wielkim i przytłaczającym wyzwaniem, wcale takim na koniec się nie okazuje. A co zasmuci, żeby nie było tak słodko? O, tutaj mogą być, słuchajcie, dwie rzeczy. Możecie mieć z jednej strony wybór między pójściem kompletnie na wariata, a z drugiej strony utrzymywaniem czegoś w tajemnicy, zgłębianiem tego, uczeniem się tego i takim jakby powolnym rozkminianiem tematu. To może Was zasmucić, że tak naprawdę nie macie zbyt wielkiego wyboru od życia. Albo rzucacie się w, na głęboką wodę, albo dajecie sobie czas i powoli kogoś, coś, jakąś sytuację, uczucie, kobietę, czy też zdarzenie rozkminiacie. No cóż, to Was może zasmucić, że jest taki wybór? Tak, to Was może zasmucić. A co powróci? Generalnie można by powiedzieć, że nadmiar. Nadmiar jedzenia i picia, nadmiar aktywności, nadmiar pracy, nadmiar chęci wybicia się, nadmiar wzięcia wszystkiego w swoje ręce i przeświadczenie, że ze wszystkim sobie poradzę i wszystko dokończę. Ale też możecie mieć po prostu do czynienia z taką kobietą, której wszędzie pełno, która po prostu stara się być osobą niezastąpialną, która, jak to mówią, może Wam przynieść szczęście, spełnienie, ale też w taki sposób nadaktywny, taki dający siebie w każdej postaci i wszędzie. To może być ktoś, kto bardzo starać się będzie, żeby było Wam po prostu dobrze. Ale też może być tak, że ktoś, to jest oczywiście teraz kolejny scenariusz, ktoś w nadmiarze tej pracy, tego wszystkiego, żeby być taką aktywną osobą, będzie chciał być jeszcze na dopingu. I tutaj mogą wejść pod uwagę wszelkiego rodzaju napitki. Mogą być to zwykłe, <laughs> chciałam powiedzieć Powerade'y, ale to przecież <laughs> baterie, ale może tak też tak wychodzić, że energetykami ktoś tu będzie chciał swoje życie jakby podopingować, żeby zdążyć, żeby dać radę, żeby wszystko poda-, po-, podopinać. Tak więc uważajcie na to, żeby za dużo tych wzmacniaczy nie było. A co w pracy? O, tutaj możecie być, słuchajcie, takimi osobami dość asertywnymi, a za chwilę stwierdzacie, że e, dobra, e, to ja to wszystko biorę na siebie. Z jednej strony nie, a z drugiej strony tak. To mi się podoba, ten projekt mi się podoba, to ja to będę realizować, jestem za to osobą odpowiedzialną, dam radę, rozwinę to, a nawet jeszcze bardziej. A z drugiej strony nie, to ja, ja nie, to niech zrobi specjalista. Ten kran to do mnie nie należy, ja się tym nie zajmuję, to kompletnie nie dla mnie. Takie możecie mieć tutaj tylko i wyłącznie jakby wybory między jednym a drugim, a z drugiej strony może Was to trochę nauczyć takiego lawirowania, żeby nie brać właśnie wszystko na siebie, żeby umieć czasami z tej asertywności po prostu skorzystać. A co w uczuciach? Tu możecie spotkać kogoś, kto będzie takim przylepcem na wasze rany, na wasze braki, ale też może po prostu powiedzieć albo wskazać drogę, jak pewne rzeczy zrobić, potoczyć, ułożyć, zaopiekować się w ogóle, jak to potraktować.
To może być taki czas, kiedy też możecie mieć wrażenie, że jak się nic nie dzieje, to się nic nie dzieje, a potem nagle, nagle zaczyna się dziać i moje życie jakby wreszcie idzie w prawidłowym kierunku. Już nie w jakimś dziwnym, prawidłowym. A niespodzianka. I tutaj dość ciekawe, ciekawe energie. Tu możecie u siebie odkryć, że macie na tyle silny charakter, że potraficie dojść do jakiejś perfekcji, jakiegoś mistrzostwa. To mogą być zajęcia jakieś prozaiczne w pracy, jakiś nowy element dochodzi i dajecie sobie z tym super radę. Możecie być elementem jakiegoś zespołu, który tak naprawdę Wam nie jest potrzebny, bo sami wykonujecie wszystkie zadania za innych i tak naprawdę jesteście osobami, które mają przeróżnego rodzaju umiejętności skumulowane właśnie jakby w Waszych rękach, w waszych, w waszych głowach, w waszej wytwórczości. Niech tak to będzie. To jest tak, jakbyście odkrywali siebie na nowo. Już myśleliście o tym, że już jest coś pozamiatane, że już wasze możliwości są jakby skończone. Już coś jest no, ściśle określone. A tu się okazuje, że w praniu wychodzi, że to nie koniec, że to dopiero początek, że coś tu zaczyna się nowego dziać, na tyle nowego, że otwierają się przed wami nowe możliwości, nowe, fajne y, takie sprawdziany, w którymi dajecie sobie naprawdę fajnie radę. No i w takim razie zobaczmy podsumowanie bądź radę. Zobaczmy, co to takiego, co to takiego wyjdzie. No i tutaj słuchajcie, jeżeli chodzi o ten wiek i o ten, że czas już minął i że już wszystko pozamiatane, powiem Wam, że jeszcze nie teraz. To jeszcze nie ten moment, kiedy czy przejdziecie na tą zasłużoną emeryturę i będziecie tymi dziadkami gdzieś tam siedzącymi i palącymi sobie pod drzewem fajkę, To jeszcze nie teraz. Teraz są ważniejsze inne sprawy. Teraz trzeba zająć się przygotowaniem dla siebie gruntu, żeby właśnie mieć później czas na ten życiowy odpoczynek. Może, może zająć się również nauczaniem kogoś, czy to zawodu, czy nowych umiejętności, czy też przygotowaniem się, słuchajcie, do tego, żeby na przykład zostać czyimś mentorem, albo też prowadzić jakieś kursy z rozwoju duchowego, bądź też jakie, jakieś inne, które pozwolą się głębiej czegoś nauczyć, czy też po prostu rozwinąć swoje umiejętności. Szykujecie się, możecie się szykować właśnie do czegoś takiego i dajcie sobie na to tyle czasu, ile tylko potrzebujecie. Na pewno nie powinniście w tym momencie być osobami, które się spieszą, które natychmiast już muszą ten swój projekt czy pomysł wcielić w życie. Tutaj dobrze będzie powolutku przygotować się, wszystkie elementy złożyć, jak to mówią, do kupy, żeby później móc z tego czegoś czerpać zyski, móc o coś się zaczepić i pójść dalej. Tu jest również dobre pomyślenie o tym, żeby dobrze pomyśleć o czasie, kiedy się wejdzie z jakimś pomysłem, kiedy wejdzie się z tym nowym. To nie jest bagatelne wybrać dobry czas. Może warto się nawet kogoś poradzić, kto wyznaczyłby dla Was ten moment najbardziej przychylny. No i tyle. No i tyle. Piszcie, jak tam u Was to wygląda. No i co? Do następnego.